A więc, kochani, mamy 1 stycznia 2022 roku. Po mojej prawej, a waszej lewej stronie Radunia. Po lewej stronie gdzieś tam za drzewami szczyt Góry Ślęży. Ruszyliśmy dzisiaj sobie, bo rozpoczęliśmy już przygotowania do sezonu. Także ruszyłem z moją rodziną, z Ewą i z chłopakami na spacer. Przeszliśmy sobie w ulewie kilka kilometrów. Ewa z dziećmi wsiadła do samochodu i pojechała do domu, a ja mam jeszcze kilka kilometrów do przejścia. Także zanim dojdę do domu, to oni zdążą przygotować już obiad. Mam informację, z którą czekałem dosyć długo. Postanowiłem sobie, że zaraz po nowym roku dam Wam znać, jak sytuacja wygląda z naszymi trasami tegorocznymi. W lutym wyruszam z Krzysztofem, z naszym przewodnikiem, na szlak z Lizbony do Fatimy. Także rozpoczynamy nowy etap w naszej działalności, w naszej misji, można powiedzieć. Będziemy chodzili, tak jak chodzimy do Santiago, będziemy chodzili też do Fatimy, do miejsca objawień. I nie jest to koniec nowych rzeczy, które mamy przygotowane na ten rok i na rok kolejny, 2023, najbliższe 2 lata. Ten etap, który dzisiaj właściwie 1 stycznia się rozpoczyna, to myślę będzie etap bardzo ciekawy i przyniesie bardzo wiele zmian w tym pielgrzymowaniu takim, które jakoś tam pojmujemy, tak po polsku. Myślę, że wiele rzeczy powinno się zmienić i na to liczymy, także trzymajcie za nas kciuki i już lada dzień w lutym będziemy na nowym szlaku. A skoro już dzisiaj się spotkaliśmy w ten wietrzny, paskudny dzień, to zachęcam Was do subskrybowania naszego YouTube'a, bo wszystko, co będziemy robili w tym roku, będzie się tam pojawiało. Także kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia już bardzo, bardzo szybciutko.